Powiedziałam przepraszam. Czego jeszcze chcesz?
Słuchaj, całe życie robiłaś wszystko, żeby mnie zdołować i szczerze mówiąc, nawet się z tym pogodziłam. Ale tym razem chodzi o moją własną córkę. Dzisiejsza noc miała być wyjątkowa.
Ugh. I była wyjątkowa, to nie ja uciekłam na chwilę przed gwiezdnym deszczem.
To nie była ucieczka, Wilhelmino! Co się stało? Gdzie twoja grzechotka? Wow! Miałam idealny plan na dzisiejszą noc.
Pewnie, że miałaś, bo ty zawsze masz plan na wszystko. Wiesz co? Tobie się zdaje, że jak jesteś taka poukładana, to wszyscy muszą robić, co powiesz.
Wow! Po pierwsze, to nigdy nie mówiłam ci, co masz robić, a po drugie, i tak byś to zignorowała i zrobiła po swojemu. Eee, a! Myślisz, że nie chciałabym mieć tyle wolności, to ty? Mamo, <laughs> ciociu Willow? Co?
Co?
Chyba mamy problem. Willow, co to ma znaczyć? Po prostu już wiemy, co się dzieje, gdy nie ma swojej grzechotki.
No dobra, tym razem wezmę winę na siebie.
Och, to ja wyrzuciłam grzechotkę, nie mogę ci na to pozwolić.
O, co za ulga! Podzielimy się winą pół na pół? Albo weźmiesz więcej, w końcu wyrzuciłaś grzechotkę.
Musimy jej ją oddać.
A gdzie jest?
Widzę ją!
Ekstra! Jest blisko?
Poradzimy sobie.
Jesteś pewna, że to cię nie boli?
Wszystko gra! Wszystko gra! Pośpiesz się! Ugh. Na dole są Julek z Lansem.
Ach, ale niesamowity widoczek! To mi przypomina magiczne klify Gushambay, tylko że tam było...
Willow!
O, tak, grzechotka. Bingo!
To chyba nie działa. Ale mamy plan B, tak?